Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Witajcie też w mojej kuchni jak zwykle. A dzisiaj taki szybki film z serii aktualizacja mojego urządzenia MPM ICOOOK. Firma MPM zaskoczyła nas wczoraj kolejną aktualizacją do naszego urządzenia. Sam powiem szczerze, byłem w szoku, no ale cóż, nam pozostało się tylko cieszyć, bo nasza biblioteka przepisów wzrasta. Wielu Was pisało na poprzednim filmie z aktualizacji, że nie powiedziałem tego, że do naszego urządzenia, zaraz ja tu sobie powiększę, żebyście to lepiej widzieli, w automatycznych programach dodano tryb mycie wstępne. Przepraszam Was bardzo, dodano tą funkcję właśnie do naszego urządzenia. Myślę, że dosyć fajna opcja. Inne urządzenia takich właśnie tych termorobotów miały już to wcześniej. Do naszego urządzenia dodano taką opcję, więc jak najbardziej na plus, chwali się firma. Więc przejdźmy już do naszej zakładki przepisy. Zobaczmy, ile tam dodano nowych przepisów i w ogóle przejdźmy, jakie to będą przepisy, ile mamy w ogóle już przepisów. No tak jak widzicie, w całości mamy 441 już przepisów, więc nasza biblioteka wzrasta jak najbardziej na plus. Firma chwali się takimi posunięciami. No, powiem szczerze, naprawdę zdziwiłem się, wczoraj zobaczyłem na grupie, że jest kolejna aktualizacja. Nie było, niedawno była jedna, już teraz kolejna, więc super, super, jak najbardziej na plus. Więc szukamy tutaj zakładki. Może ja sobie przejdę z tej strony, będzie lepiej widać. Zakładki nowe przepisy, gdzie to jest, gdzie to jest. Nowe przepisy. Więc dodano nam, tak jak widzicie tutaj w zakładce, 39 nowych przepisów. Ja sobie przesunę jeszcze może kamerkę, żebyście bardziej widzieli. O tak, 39 nowych przepisów. Więc przejdźmy w te nowe przepisy i zobaczmy, co nam tutaj firma dała do wykorzystania. Jako pierwszy przepis mam bezę. Myślę, że takie słodkości jak najbardziej na plusik. Przejdźmy dalej. Widzę, zaczyna się chyba od słodkości. Zobaczymy. Budyń czekoladowy z kakao. Dalej mamy buraczki zasmażane, klasyczne. Ojejku, super przepis. Jak najbardziej do obiadziku, do schaboszczaka, do mielonego. Takie buraczki zasmażane, klasyczne. Myślę, że wejdą jak najbardziej.
Zobaczmy dalej. Chłonnik ogórkowo-koperkowy. O Jezu, teraz na letni czas jak najbardziej do wykonania, do zrobienia. Myślę, że nagramy z tego jakiś filmik, bo powiem szczerze, że ostatnio chodził mi taki chłonnik po głowie. Ogórki parzone mi chodziło, więc zrobiłem tak samo. Teraz może będzie z chłonnikiem. Ciasto pomarańczowe. Ciasto pomarańczowo-migdałowe, to już bardziej ciasta, coś na słodko. Gniazdka bezowe z kremem śmietanowym i owocami. Czyli cały czas lecimy słodkościami. Gofry. Mam gofrownicę, więc myślę, że tutaj mamy do wykonania tak jakby takie perfekcyjne ciasto do gofrów. I tak jak widzę właśnie tutaj mamy ciasto, czyli jest to ciasto do gofrów. No, można nazwać to jako gofry, bo dodatki możemy sami dodać sobie, jakie tam chcemy. Gołąbki bez zawijania w sosie pomidorowym. Ojejku, widzę, że też fajny przepis. Gołąbki jak najbardziej lubię, ale taki bez zawijania próbowałem chyba tylko 2 razy, więc myślę, że jak najbardziej do wykonania, do zrobienia, do przetestowania. Jabłka w cieście. Zobaczmy, co to jest. Pewnie coś, jakieś jabłka takie a la placki, nie placki, tak mi się wydaje. Mąka, mleko, jajka, cukier waniliowy. Tak jak myślałem, czyli to są takie placki jabłkowe. Kiedyś za młodych lat jadało się u mamy, więc myślę, że też fajny przepis. Kotlet mielowy faszerowany. Też widzę coś fajnego. Takie kotleciki, coś na plus. Widzę tu jakaś papryka, może wejdźmy też, zobaczmy, co tu jest. Mięso mielone, cebulka, jajko, olej, bułka tarta, łyżeczka drobnej soli, pieprzu. Tu jakiś farsz, mam cebulkę, papryka, pieczarki. No myślę, że też fajny przepisik. Kotlet mielony klasyczny, czyli jeżeli ktoś nie umie wykonać takiego kotleta mielonego, tutaj mamy taki przepis. Lasagna bolognese, też dosyć spoko przepis dla tych, co lubią spaghetti, włoskie klimaty, też jak najbardziej na plusik. Młoda kapusta zasmażane na ojejku, uwielbiam takie klimaty, właśnie buraki, kapusta, kapusta zasmażana, takie no typowo polskie przepisy, tak? Pampuchy z sosem truskawkowym. Truskawki już tak jakby się sezon truskawkowy skończył, ale jeszcze nadal jest, więc w tym temacie letnim lecimy. Pierożki chinkali, chinkali, nie wiem, czy to dobrze czytam. To jest bodajże chyba jakiś chiński przepis. Jeszcze takiego czegoś nie próbowałem, może będzie taka okazja, że to spróbujemy. Risotto z warzywami, sałatka z krewetkami i awokado, Serniczki w słoiku z sosem malinowym. Tak mi się wydaje, że to jest taki bardziej letni przepis. Sernik z ricotty i mascarpone. To jest dosyć wygląda smacznie. Smoothie ananasowo-groszkowe z jarmużem. Powiem szczerze, takie klimaty mnie nie kręcą. Jarmuż, ananas jak najbardziej, ale jarmuż jakoś tak nie bardzo. Sos musztardowo-miodowy. Ojejku, jak ja uwielbiam te sosy z naszego urządzenia. Sos do sałatek, sos, tam mamy jeszcze drugi przepis na sos. No i teraz dano nam sos musztardowo-miodowy. Myślę, że do sałatek, do jakiegoś takiego typu dań różnych jak najbardziej się przydaje. Ja robię taki sos do słoika, trzymam go w lodówce. Jeżeli chcę, kupuję jakąś sałatę na szybko, pomidorki koktajlowe i mamy fajny dodatek. Sos pieczarkowy do jakichś dań, też jak najbardziej na propsie. Spaghetti w sosie pomidorowym ze szpinakiem i zobaczmy, co tam dalej pisze. Ze szpinakiem i pomidorkami, pewnie koktajlowymi. Tak, koktajlowymi. Chcę Wam całe przeczytać te przepisy, więc żebyście wiedzieli, jak to dokładnie się nazywa. Spaghetti z tuńczykiem, tort Pawlowa, ale zobaczcie, że tutaj w tym torcie Pawlowa zdjęcie jest takie samo jak przy bezie. Zauważcie to, więc to jest tak jakby inny przepis. Zakwas z buraków, więc myślę, że to jest taki zakwasik do robienia barszczu buraczanego, albo no nie wiem, jak to można nazwać inaczej. Więc myślę, że też się przyda coś takiego. Zapiekanki z bagietki. Ojejku, powiem szczerze, jak zobaczyłem te zdjęcie teraz, to aż mi się zachciało zrobić takiej zapiekanki, więc myślę, że jakiś pewnie farszyk tutaj z pieczareczek. O, mamy nawet kiełbasę śląską, więc też dosyć coś fajnego. Zupa buraczkowa. Ja buraki lubię w każdej postaci, zasmażane, barszcz z buraków, pieczone, w sałatce, więc myślę, że super przepis, taka zupka. No i tutaj, jak widzicie, coś nam się dzieje tutaj z interfejsem, przeskoczyło, więc jakiś drobny błąd tutaj jest. Nie wiem, czy mi się uda zobaczyć tamten przepis. Spróbuję. Była zapiekanka i była zupa flaczki. I widzieliście? Przeskakuje. Więc nie wiem, czy to tamto zobaczę, więc tam była jakaś zupa flaczki. Widzę, że przeskakuje, jest jakiś drobny błąd, więc firmo MPM do naprawienia, do naprawienia. Zupa flaczki, nie wiem. Nie zobaczyłem tego przepisu, może będzie dalej. Zupa farszmak z kurczakiem.
Zupka z kurczakiem, coś fajnego. Zupa gołąbkowa. Zupa grochowa ekspresowa. Grochową lubię jak najbardziej. Zupa kapuśniak z kiszonej kapusty. Zupa koperkowa z ryżem, czyli same zupy. Zupa pomidorowa, jeżeli ktoś nie umie. Zupa rybna z nutką papryczki chili. Lecimy z zupami, przepraszam. Zupa warzywna bukiet. Zupa z czerwoną soczewicą. Czyli już mamy koniec. No i może znajdziemy tam tą zupę. Zaraz zobaczymy dania główne, rybne, sosy, zupy i kremy. Zaraz zobaczymy, czy znajdziemy tamtą zupę. Ona była zupa flaczki, coś tam cebulowa, zupa chrzanowa. Mamy tą zupę, widzicie? Ale tu mamy zupa flaczki z boczniaków. Ja już tam powiem wam szczerze, już nie pamiętam, która to jest zupa. Ale mi się wydaje, że to będzie ta zupa flaczki z kurczaka. Więc takie flaki z kurczaka, ale tak jak widzicie, tam jest jakiś błąd. Jeżeli przechodzimy nowe dania, nowe przepisy, przepraszam, i tak sobie scrollujemy, przechodzimy, przechodzimy. O, i tutaj widzicie zupa flaczki i nam przeskakuje. Ale jak widzicie, zobaczymy jeszcze tutaj w przepisach głównych, czy nam też przeskakuje to, ale myślę, że alfabetycznie to już to się nie dzieje. Jakiś drobny błąd tutaj firma troszeczkę nam zafundowała, ale myślę, że w kolejnej aktualizacji będzie to naprawione. No i tak jak widzicie, dodano nam już sporo tych przepisów. Jeszcze sobie pozwolę tutaj Wam cofnąć, jeszcze raz powiedzieć, ile ich mamy. Tutaj w te główne 441, przynajmniej ja tak mam. I dodano 39 przepisów. Czyli jak najbardziej na plus. Czekamy na kolejne aktualizacje, a tak jak u mnie, czekajcie na kolejne nowe filmy. Do następnego, żegnajcie, cześć!